Witam Was serdecznie w Muzeum PRL w Sępólnie Krajeńskim. Jest to idealne miejsce w czasie Waszej podróży nad morze. Tu się zatrzymacie, odpoczniecie, a przede wszystkim cofniecie w czasie. Dzisiejszy odcinek będzie o historii żelazka. Słuchajcie, to muzeum powstało dzięki jednemu małemu żelazku, które dostałem od babci. Tak, ja nie dostałem nic w spadku, żadnej kolekcji, więc uważajcie, co zaczynacie zbierać. Żelazko dostaliśmy z żoną od babci po ślubie. Znaczy dostaliśmy. Babcia mówiła, że w szafie leży nieużywane żelazko firmy Predom, więc sobie wzięliśmy. Słuchajcie, krótka historia żelazek. Od tego się zaczęło. Pyk. Zobaczcie. Tutaj otwierało się taką pokrywkę. Kawałek żelastwa był w środku. Zobaczcie, kawałek żelastwa w środku, które wrzucało się do pieca, nagrzewało się, to się nazywało dusza. Wkładało się do żelazka i się prasowało. Następnie były żelazka typu Predom. Nie, wróć. Kolejne były te żelazka bez regulacji i następnie były żelazka z regulacją. No a teraz, jak już wiecie, Predom też kiedyś miał żelazka, które miały nawilżacz, czyli spryskiwanie i parę. Słuchajcie, dlaczego jestem w takiej żonobijce? Bo kobieta mnie zostawiła, poszła sobie, a ja muszę iść na imprezę, więc chciałbym wyprasować sobie koszulę. A jak to idzie? Facetowi nieraz ciężko to wychodzi. Więc słuchajcie, będę prasował. Najpierw trzeba zwilżyć, później podobno bierze się żelazko. Ale duże. Słuchajcie, jakie ciężkie. A wiecie w ogóle... O, ale gorące. Słuchajcie, wiecie w ogóle co? Zawsze mnie to zastanawiało, czy jeśli zostawi się żelazko włączone, czy faktycznie ono się, znaczy czy się spali deska. Więc nie róbcie tego w domu. Rysio uczy i pokazuje. Słuchajcie, odstawiamy nasze żelazko i będziemy teraz sprawdzać, w międzyczasie powiadamiając straż pożarną, bo obawiam, że za chwileczkę będziemy tu mieli pożar. Zostawiamy na chwilę to żelazko, idziemy napić się kawy, a tu nie.
Pamiętajcie, kochani, najpierw przed przystąpieniem gaszenia należy odłączyć źródło zasilania. To nie są żarty. Mimo że ćwiczenia, trzeba uważać, żeby nie zrobić sobie ani nikomu krzywdy. Rysio też jest strażakiem, ochotnikiem, więc przystępuję do działania. Uwaga! Chyba jest już prawie pożar. Słuchajcie, 40 minut prawie trwało, zanim żelazko wyzionęło ducha. Przystępujemy, słuchajcie, do gaszenia. Uwaga, ogień ugaszony. Niestety, zobaczcie, z koszuli, z żelazka i z deski niewiele nam zostało. Więc kochani, uważajcie z ogniem, uważajcie z żelazkami. Co prawda nowe żelazka mają dzisiaj zabezpieczenia, ale stare, gdy używacie tych starych, niestety tego nie miały, więc trzeba uważać na to, żeby nie zrobić sobie ani innym krzywdy. Dziękuję bardzo i zapraszamy do muzeum.